Ja tu jestem za inteligencję.
To znaczy?
To znaczy, że pół roku temu miałam dyżur w muzeum na secesji. Ruch był nieduży, bo przed zamknięciem, więc z nudów obserwuję sobie widzów. Tu naraz patrzę, a jeden rudy, co stał przed obrazem Malczewskiego, wyjmuje plan Warszawy i zaczyna go, wie pan, studiować. <laughs> Myślę sobie, głupi złodziej.
A dlaczego zaraz złodziej?
Panie Jacku, pan wie, że najsławniejsi malarze mają w Warszawie swoje ulice. No, jest ulica Fałata, Grottgera, Matejki. No, znaczy, że ten rudy chce sprawdzić na planie, czy Malczewski ma też swoją ulicę. Znaczy, czy obraz jest sławnego pędzla. Rozumie pan?
To dlaczego głupi?
Proszę pana, u nas w muzeum są same arcydzieła. Każdy obraz jest odmierzony, sfotografowany, opisany 15 razy. To sprzedaż takiego łupu? To jest okropne ryzyko. Mądry to buchnie jakąś cenną miniaturkę ze średniowiecza, figurkę z terakoty, jakąś tanagrę powiedzmy, no i przeszwarcuje do drugiego obszaru płatniczego.
I pani tak od razu była pewna. No, przecież nie miał na czole wypisane.
Żeby się upewnić, poszłam jego śladem. On idzie do bufetu, kupuje bułeczki z serem, zawija bułki w plan Warszawy, chowa do marynarki.
A dlaczego w plan Warszawy?
Bo bufetowy nie miał papieru. No ale teraz już byłam pewna. Rudy chce się ukryć przed zamknięciem muzeum, zjeść na kolacyjkę swoje bułeczki, nakraść, znowu się ukryć, a rano... No wie pan, tak jak w tym kabarecie. A rano wyjść ze zwiedzającymi, jak gdyby nigdy nic. A, szybko skojarzyłam. Dałam znać komendantowi ochrony i dalej to już normalnie. Znaleźli Rudego ukrytego w sarkofagu. Docent mi pogratulował, a ja teraz jestem w sądzie za inteligencję. Częściej bywam w sądzie niż w kolejce po schab z ołtarzyską.
Świadek Maria.